Następny blok: oświata i sport. Od niedawna istnieją przepisy, które zniosły bariery uniemożliwiające finansowanie tak zwanego sportu kwalifikowanego. Czy po objęciu urzędu planują panowie wsparcie tego tak zwanego sportu wyczynowego, między innymi Brodnickiej Sparty? I ewentualnie w jaki sposób widzicie możliwość finansowania wyczynowców w Brodnicy? Pytanie do pana Ramlaua jako pierwszego.
To znaczy, ja może powiem rzecz niepopularną, bo jeżeli chodzi o sport kwalifikowany i rekreację, to stawiałbym zdecydowanie środki publiczne na budowanie zupełnie innego stylu życia, żeby młodzież, szczególnie młodzi ludzie, ale to już jest rzecz nawet nieprzypisana do wieku, im starsi, tym lepiej, żeby pobudzać ludzi do wychodzenia z domów, żeby wyłączali telewizory i szli na spacer, czy biegali. W tym zakresie jest za mało działań. I jeżeli będą środki publiczne, a tych środków publicznych sami wiemy, że jest niedużo, to powinniśmy przeznaczać przede wszystkim na zmianę stylu życia, na podniesienie zdrowotności. Natomiast jeżeli chodzi o sport, to jeżeli spowodujemy ożywienie gospodarcze, jeszcze lepsze ożywienie, bo rzeczywiście ja podkreślam to, co powiedzieli moi przedmówcy, że brodniczanie mają prawo być dumni ze swojego miasta, to niech to robią podmioty, które będą chciały się, podmioty prywatne, które będą chciały się w ten sposób reklamować i wykorzystywać to marketingowo. Więc ja może się narażę tutaj sportowcom, może się narażę kibicom, ale póki nie ma jakichś takich większych wyników, to rzeczywiście ograniczałbym i te pieniądze bym przeznaczał właśnie na ten cel taki społeczny, żeby mogli skorzystać z tego mieszkańcy Brodnicy.
Ja rozumiem, panie redaktorze, że pytanie dotyczyło pomocy klubowi sportowemu Sparta, czyli nie mówiliśmy o sporcie masowym, tylko o sporcie wyczynowym. I rzeczywiście od 16 października zmieniły się przepisy i tak de facto można powiedzieć, że samorząd miasta może wspierać klub sportowy w sposób nieograniczony. Ale szanowni państwo, trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że budżet miasta to skończona kwota i to nie jest tak, że jeżeli chcemy dać wsparcie, to musimy komuś zabrać. Bo to nie jest, tutaj nie ma po prostu takiej możliwości, że zwiększymy dochody i damy wsparcie. Ale z pewnością można w tej sprawie wiele zrobić. Wiadomo, że w sobotę jest podsumowanie sezonu, Sparta gra ostatni mecz. Znaczy ja wierzę w to, że Sparta wejdzie do trzeciej ligi, zwycięży w tej grupie naszej.
I rzeczywiście koszty funkcjonowania wtedy Sparty jeszcze wzrosną. Więc myślę, że przede wszystkim trzeba wspólnie nad tym problemem się spotkać, czyli i działacze. Tu chcę pochwalić szczególnie ten zarząd Sparty, który wyciągnął tę drużynę z dołka na właściwie pierwsze miejsce. I dzisiaj jest potrzeba głębokiej dyskusji, bo sport to nie tylko Sparta, ale są jeszcze inne drużyny, więc trzeba też umiejętnie te pieniądze, które są w budżecie, podzielić, ale przede wszystkim sport typu piłka nożna, właściwie sport zawodowy, nie może funkcjonować bez prywatnego sponsora. I tutaj przykładem dobrym jest Rypin, mimo że Brodnica nie za bardzo ma się czym tam czego uczyć, ale jeżeli chodzi o tę kwestię, to zrobię wszystko, jeżeli będzie mi dany, żeby pozyskać inwestora strategicznego dla Sparty, który w sposób znaczący zwiększyłby poziom środków, które mogłyby pokryć koszty funkcjonowania tej drużyny.
Pan Raderz?
No, proszę Państwa, ja myślę, że tutaj o sponsorach strategicznych to może nie mówmy, bo kilkanaście lat już wszyscy mieszkamy w tym mieście i słyszymy o tym sponsorze strategicznym przed każdymi wyborami, a jak go nie było, tak go nie ma i podejrzewam, nadal go nie będzie. Ja bym się zastanowił, proszę Państwa, nad w ogóle inną formułą prawną funkcjonowania naszego klubu sportowego Sparta. Oczywiście to jest propozycja, tą propozycję można przedstawić. Może to być na przykład spółka akcyjna, proszę Państwa, jeżeli ją zarząd zaakceptuje, ja tutaj niczego nie chcę narzucać. Może to być sportowa spółka akcyjna, będzie ona się charakteryzowała tym nawet, że miasto jako samorząd może objąć część udziału w takiej sportowej spółce akcyjnej. Chodzi mi o to przede wszystkim, proszę Państwa, że wtedy, jeżeli to funkcjonuje w formie podmiotu, czyli spółki akcyjnej, firma ma większe możliwości zarobkowania pieniędzy. My tutaj jako miasto możemy nadal finansować na jakimś odpowiednim poziomie, ale nie tutaj powiedzmy w stypendia czy inne rzeczy. Możemy kupować usługi z tej firmy, możemy się reklamować w tej firmie. Spółka nadal może prowadzić tę działalność na takim samym dotychczasowym poziomie, jak to robiła, czyli prowadzić szkolenia, prowadzić imprezy amatorskie, prowadzić imprezy profesjonalne, sportowe. Także wachlarz tych możliwości zarobkowych jest coraz większy. To jest, myślę, propozycja, ale myślę, że należy się spotkać przede wszystkim nowy burmistrz, nowa Rada Miasta, zarząd z klubu Sparty i wypracować takie stanowisko, żeby Brodnicę stać było na tą trzecią ligę, a na pewno stać, miasto zasługuje na ten klub i wtedy dojść do jakiegoś słusznego rozwiązania. Te dwie propozycje, które przedstawiłem Państwu, są oczywiście tylko propozycjami, ja tu niczego nie chcę narzucać, ale na pewno jest potrzeba finansowania tego klubu, tylko musimy znaleźć do tego odpowiednią formę.
Czy do tego tematu można ad vocem, czy pan mi zdejmie z czasu, panie redaktorze?
Jeżeli jest to odniesienie do wypowiedzi, to...
No, chciałbym się właśnie odnieść, bo nie wiem, czy szanowni państwo wiecie, z czego może funkcjonować spółka akcyjna. Po pierwsze z dochodów i to, co wymienił mój kontrkandydat, te wszystkie rzeczy również stowarzyszenie może robić, więc ja nie widzę przeszkód, żeby to robiło stowarzyszenie, ale również też kwestia taka, że można też te reklamy, że tak powiem, jako miasto kupować. No trochę dziwne, żeby kupować własne reklamy na własnym stadionie.
Więc ja myślę, że spółki akcyjne to dotyczą przede wszystkim zespołów pierwszo- i drugoligowych, gdzie rzeczywiście telewizje płacą duże pieniądze za prawa do emisji, więc ja powiem szczerze, nie bardzo widzę źródło przychodów dla tej spółki akcyjnej oprócz zmiany formy.
Ale to nie jest nic zdrożnego, że spółki miejskie reklamują się w ten sposób. Moja spółka, w której ja pracuję w Bydgoszczy, robi tak w przypadku klubu żużlowego i to jest dobra, zdrowa forma reklamowania usług spółki miejskiej i nie widzę tutaj żadnych przeszkód.
Oczywiście, ale nie trzeba do tego powoływać spółki akcyjnej.
No ja bym akurat tu był przeciwny zdania, jeżeli chodzi o to stowarzyszenie. Stowarzyszenie może wszystko finansować. Tak akurat nie, stowarzyszenie może tylko finansować stypendia sportowe, które są wynagrodzeniami dla tych zawodników sportowych, a niektóre niestety z ustawy wynikają ograniczenia, że niektórych rzeczy nie wolno finansować, mimo tego, że te pieniążki na pewno by się na te cele przydały. Także no, ja tylko rzuciłem propozycję, tu niczego nie chcę narzucać. Decyzja co do formy, w jakiej będzie chciała funkcjonować Sparta, to już zależy oczywiście tylko i wyłącznie od zarządu Sparty.
Co panowie zamierzają zrobić w sprawie Centrum Usługowo-Rozrywkowego z aquaparkiem, na które, jak się okazało, nie ma chętnych inwestorów? Czy zamierzają panowie zmienić warunki postawione potencjalnym inwestorom? Jeśli tak, to czego główne zmiany będą dotyczyć? Jaka jest panów zdaniem realna data otwarcia centrum w Brodnicy?
Pan Tomala.
W moim programie wyborczym Centrum Usługowo-Rozrywkowe zostało zawarte i ja podtrzymuję tę propozycję. Myślę, że to jest, mieszkańcy Brodnicy oczekują tego centrum, ponieważ po pierwsze poprawia to bazę dla sportu i nie tylko tego masowego, ale i sportu kwalifikowanego. Przede wszystkim wzbogaca ofertę rekreacji dla naszych mieszkańców, przybyszów z zewnątrz, ale i też dla turystów, czyli poprawia atrakcyjność turystyczną. Chcę też powiedzieć, że trzeba nad tym problemem podyskutować, spotkać się w szerszym gronie, żeby uspokoić tych, którzy obawiają się, że to centrum może komuś przynieść szkodę. Ja wiem tylko jedno, że z konkurencją nie da się walczyć metodami blokowania dostępu do miasta, bo podam tylko przykład, gdzie wiele zakładów pracy, które nie miały konkurencji, dzisiaj są na granicy upadłości, ponieważ nie dostosowały się do zmieniających się potrzeb. Jeżeli chodzi teraz o to, czy jeżeli zostanę burmistrzem, czy co będę tam zmieniał. Ja powiem Państwu tyle, że oferenta tak de facto nie było, bo podstawowy problem, który oferent zgłaszał, ten, który wcześniej był zainteresowany, to jest to, że dwóch kontrkandydatów moich jest przeciwny lokalizacji tego centrum, więc no, nie było sensu, żeby składał tę ofertę, jeżeli chodzi o realizację tego typu obiektów, ponieważ sami Państwo wiecie, że jeżeli nie byłoby woli władzy miasta, to tak samo i dotyczy rozwoju gospodarczego, to nie będzie tego rozwoju gospodarczego, więc trzeba poczekać na wybory, trzeba się spotkać z różnymi grupami społecznymi, przedyskutować ten problem i wybrać taką formułę, która będzie dla wszystkich do przyjęcia.
Pan Adacz.
Oczywiście, proszę Państwa, no ja jestem negatywny lokalizacji akurat w tym miejscu takiego kompleksu handlowo-rozrywkowego. Nie jestem oczywiście przeciwny, żeby w naszym mieście powstawały piękne akwaparki czy hotele, ale postaram się Państwu uzasadnić dlaczego. Myślę, że to jest rozwiązanie przede wszystkim złe ze względów ekonomicznych, społecznych i proszę Państwa, komunikacyjnych. Proszę sobie wyobrazić teraz, jaka tam będzie sytuacja, jeżeli kilkaset samochodów dziennie będzie chciało wjechać lub wyjechać z tego centrum. No, powstanie następny węzeł gordyjski w pobliskich skrzyżowaniach. Taka sytuacja się również dzieje, jest tylko wystarczy większa impreza sportowa przy ulicy Królowej Jadwigi, już są problemy, żeby wyjechać. Ze względów ekonomicznych, proszę Państwa, mamy przecież ulicę Mostową, mamy nasz rynek miejski, mamy targowisko. Ja się pytam, co się stanie z handlem, który funkcjonuje w tym miejscu. Oczywiście on padnie. Mamy tutaj przykłady niedaleko szukając Torunia, gdzie w wielkiej odległości od ulicy Szerokiej powstała Galeria Kopernikus czy Galeria Bielawy. Oczywiście handel na ulicy, gdzie to było kiedyś centrum handlowe Torunia, zamarł. Myślę, że u nas będzie taka sama sytuacja. Dla mnie co najmniej dziwne jest, proszę Państwa, bo miasto również w tym obrębie oddziaływania tego kompleksu ma kilka lokali użytkowych. Ja się pytam w tym momencie, jaka będzie cena tych lokali użytkowych. No, dla mnie to jest takie działanie, które no, nie powinno przynieść korzyści, a wręcz działa na szkodę naszego miasta. Oprócz tego, proszę Państwa, względy społeczne. No, tym ludziom teraz jak to wytłumaczyć, że Państwo za chwilę stracicie swoje miejsca pracy, bo powstanie jakiś kompleks handlowy. Ja nie wiem, czy to usprawni akurat sport. No, będziemy wyburzać salę sportową, która funkcjonuje bardzo dobrze przy szkole podstawowej numer 1, z której korzysta również pobliska szkoła zawodowa. W halę, proszę Państwa, niedawno zainwestowaliśmy 300 tysięcy złotych i no nie wiem, czy to jest akurat decyzja ekonomicznie uzasadniona. Wyburzymy również przedszkole. Chcemy tutaj, wszyscy kandydaci jesteśmy za tym, żeby w mieście Brodnicy kreowały się nowe miejsca pracy. No, czyli te matki też będą chciały się gdzieś zatrudnić i co one z tymi dziećmi zrobią? Nie pójdą do pracy, bo będą musiały się dziećmi swoimi opiekować. Trzecia sprawa, no proszę Państwa, burzamy dom sportowca, nic nie dając w zamian za to. Ja się pytam, gdzie będą się treningi odbywały dla Sparty, gdzie będą drużyny, które będą przyjeżdżały na mecze sportowe, miały jakiś lokal, gdzie będzie lokal dla sędziów. Także mówię, no dla mnie ze wszech miar jest ta decyzja taka, jeżeli chodzi o lokalizację, nielogiczna. Jeszcze jedno słowo tylko, proszę Państwa. Jeżeli już była wola postawienia takiego kompleksu sportowego, to trzeba było ukierunkować inwestora w ten sposób, że ewentualnie skierować go na tereny po upadłych zakładach mięsnych. Można było to zrobić, piękny jakiś kompleks handlowy tam wybudować. Można również było tak ukształtować plan zagospodarowania przestrzennego, żeby taka akurat inwestycja powstała przy nowo wybudowanej no, obwodnicy, nie chcę tego nazywać, no, obwodnica nie ma połączenia z drogą krajową numer 15, także trudno to nazwać obwodnicą. Także tyle na ten temat.
Przekroczył pan czas o 30 sekund. To zostanie objęte z następnego pytania. Pan radny.
No nieprawdą jest, że jestem przeciwny lokalizacji, bo po prostu mam za mało argumentów, żeby zająć jednoznaczne stanowisko w tej sprawie. Chociaż przyznam, że argumentacja, której użył mój przedmówca, pan Radacz, jest mi bardzo bliska, gdyż ja rozmawiam z mieszkańcami Brodnicy. I to jest szerszy problem. Lokalizacja tego obiektu właśnie w tym miejscu jest dla Brodniczan pewnego rodzaju symptomatyczna, bo nie przeprowadzone zostały żadne konsultacje, czy znaczące konsultacje. To była forsowana dość siłowo ta lokalizacja. Wchodzi ona właśnie, ingeruje w teren istniejącej tam szkoły. Trzeba zburzyć niedawno wyremontowaną salę, więc podsumowując, trzeba po prostu mieszkańcom Brodnicy przedstawić zyski, ale nie zakłamane zyski, które z tego powodu będą płynęły i koszty, które będzie trzeba ponieść. I w drodze jakiejś, ja wiem, debaty, nie jestem zwolennikiem, żeby to było jasne, referendalnego systemu rządzenia, ale są takie sprawy, które wywołują emocje społeczne i w cywilizowanym społeczeństwie istnieją możliwości odwoływania się do opinii publicznej i zasięgania ich opinii, stanowiska opinii publicznej. I to po prostu trzeba zrobić. I to pokazuje sposób rządzenia miastem, że to sama administracja wie lepiej, czego potrzeba Brodniczanom, żeby byli szczęśliwi. A oni wcale tak nie sądzą. Oni wcale tak nie sądzą i trzeba to po prostu poprzedzić jakąś debatą. Ja wiem, że to jest trudne, że to jest niewygodne, ale inaczej nie zbudujemy społeczeństwa obywatelskiego. Dziękuję.
Panie redaktorze, czy można ad vocem, bo tutaj panowie chyba mają przestarzałe informacje, więc...